E, Julka, historyczne zwycięstwo z Medykiem Konin, historyczna bramka. Jeszcze nigdy w naszej historii nie dość, że nie pokonaliśmy drużyny z Konina, to jeszcze nigdy nie zdobyliśmy e, bramki w starciu z takim przeciwnikiem. E, tym bardziej ważne dla nas jest to, że zdobywa to nasza wychowanka, że zdobywa to e, zawodniczka, która w tym klubie już od tylu lat. A co to znaczy dla Ciebie?
Nie wiem, czy mogę wyprowadzić Cię z błędu, ale bramkę strzeliliśmy. W pucharze kiedyś graliśmy, przegraliśmy dwanaście jeden i bramkę strzeliliśmy. E, ale to tak na marginesie. Nie no, na pewno bardzo ważny mecz dla nas. E, przede wszystkim pod kątem sytuacji w tabeli, bo zaczęła się ona robić nieciekawa, aczkolwiek myślę, że prędzej czy później nastałby moment, w którym udałoby się nam się ze strefy spadkowej wydostać. Bardzo cieszymy się z tego, że następuje z tego, co już tutaj słyszę z boku dzisiaj ten moment. No, historyczne zwycięstwo. Na pewno cieszy to, że w końcu jesteśmy na takim poziomie, w którym jesteśmy w stanie pokonać byłego mistrza Polski wielokrotnego i zagrać z nim bardzo wyrównane spotkanie. No i co? Cieszymy się, że trzy punkty zostają dzisiaj w Gdańsku.
E, teraz czeka Was mecz w Krakowie z niezwykle poważnym przeciwnikiem, jakim jest U J Kraków, ale w naszej historii udało się pokonać e, krakowianki. One podrażnione e, porażką w Łęcznej również będą chciały punktować. Jaki jest plan na to spotkanie?
Myślę, że trzeba będzie zagrać podobne spotkanie jak dzisiaj, przede wszystkim bardzo konsekwentne w obronie. Myślę, że dzisiaj się spisałyśmy przede wszystkim jeśli chodzi o pracę defensywną i na pewno z takim samym nastawieniem pojedziemy do Krakowa, żeby zgarnąć kolejne trzy punkty i zagrać dobre spotkanie i zdobyć kolejne trzy punkty.
Dużo też młodych zawodniczek pojawiło się w drużynie od, pierwszego, od pierwszej minuty Zofia Okoń, później bardzo szybko na boisku pojawiła się Ania Skrzypczyk. Czy to znak, że, że idzie młode w drużynie, że to będzie naszą siłą i że trener Borkowski będzie stawiał na coraz więcej młodych zawodniczek?
Jak najbardziej cieszy to, że dziewczyny są z nami, że coraz bardziej, jak to zawsze trener powtarza, pukają do kadry i do składu. No, sytuacja kadrowa ułożyła się tak, jak się ułożyła, nie mamy na to wpływu, ale są dziewczyny, które wchodzą do składu, rozgrywają się, grają bardzo dobre spotkania i myślę, że to bardzo cieszy, że w zespole pojawia się bardzo duża rywalizacja na pozycjach i, i, i jest, można walczyć w ten sposób o skład.
Kończymy też naszą przygodę w Sopocie. Już najbliższy mecz rozegramy w Gdańsku. Jak twoim zdaniem ugościł nas Sopot?
Ja myślę, że bardzo dobrze, bardzo przyjemnie tutaj się czułyśmy. Byłyśmy ugoszczone jak królowe. <laughs> Bardzo się cieszymy, że mogłyśmy tutaj grać, aczkolwiek cieszymy się z tego, że wracamy już na nasze naturalne boisko w Gdańsku.